Czym wyróżnia się podejście CADSOL do współpracy z klientem budujące trwałe partnerstwa w ramach całej grupy D P S?
W świecie, w którym technologia rozwija się w zawrotnym tempie, klienci poszukują nie tylko dostawcy oprogramowania czy usług, ale przede wszystkim partnera. Kogoś, kto zrozumie ich potrzeby, potrafi doradzić i towarzyszy im na każdym etapie rozwoju. I właśnie tym staramy się być w CADSOL, zaufanym doradcą technologicznym. Klienci wybierają nas, ponieważ łączymy trzy kluczowe elementy: ekspercką wiedzę techniczną, wieloletnie doświadczenie oraz indywidualne podejście do każdej współpracy. Doskonale rozumiemy wyzwania, przed jakimi stoją firmy inżynierskie i produkcyjne, dlatego nie ograniczamy się do sprzedaży oprogramowania. Oferujemy pełne wsparcie wdrożeniowe, szkoleniowe i serwisowe. Nasza filozofia opiera się na słuchaniu i partnerstwie. Nie sprzedajemy rozwiązań z półki. Każda współpraca zaczyna się od rozmowy, zrozumienia potrzeb i dopasowania narzędzi do konkretnych celów stawianych przez klienta.
Jaką rolę odgrywają roboty współpracujące w automatyzacji, oferując rozwiązania, które CADSOL i D P S Group wdrażają wspólnie z klientami?
Roboty współpracujące to jedna z najszybciej rozwijających się gałęzi automatyzacji, zwłaszcza w kontekście niedoboru wykwalifikowanej kadry i rosnących kosztów pracy. Zaprojektowane do bezpośredniej współpracy z pracownikami, mogą wspierać ludzi w powtarzalnych, uciążliwych lub niebezpiecznych zadaniach, jednocześnie zwiększając efektywność i precyzję pracy. Dzięki dużej elastyczności można je szybko przystosować do różnych aplikacji, co sprawia, że są idealne dla produkcji niskoseryjnej oraz przy często zmieniających się procesach.